Tak.
<laughs> Przyjaciel.
<laughs> Zdecydowanie świetna puenta.
Ojejku. A, a ciężko było y, go trochę tak wdrożyć w internet? No bo jednak on na początku nie działał, nie? Że to jest... Czy, czy coś tam nagrywał wcześniej? Bo...
Y, nagrywał na YouTubie, ale zdecydowanie mniej.
Mhm.
Raczej tak nie dodawał dużo w internecie, jakieś tam posty miał, bo on działał też ze szkołą językową i był największym jej ambasadorem na Polskę.
Mhm. O!
Więc niektórzy go kojarzyli właśnie w tej branży i um, wiedział, z czym to się je, bo też przyjaźni się z Little Monster, Angeliką Muchą, e, także od backstage'u zawsze wiedział, jak to działa, jakieś tam też plotki właśnie, stąd e, cieszyłam się, że mogę posłuchać właśnie na tych urodzinach coś więcej z Warszawy, bo jeszcze wtedy nie mieszkałam w Warszawie, a w ogóle fun fact, ja się dla niego przeprowadziłam do Warszawy.
No proszę. Mhm.
Niby pod
Ulala.
Wow!
studia trochę, ale chciałam dać nam szansę, bo on też się przeprowadził wtedy na studia z Sosnowca. I ja uznałam, dobra, też spróbuję w tej Warszawie, ale pospotykam się. No i tak przez pół roku mnie męczy w ogóle, czy będziemy razem, czy nie. <laughs> Powiedziałam, jak mnie nie zapyta, był tam początek, pierwszy tydzień grudnia, jak mnie nie zapyta do końca miesiąca, czy będziemy razem, to już po prostu pas. Już nie chce mi się męczyć przez pół roku z tą jedną znajomością, bo nic z tego nie wynika.
Aha.
On jest niezdecydowany. No i osiemnastego grudnia mamy rocznicę,
No.
O!
więc <laughs> czeka po prostu do ostatniej chwili, aż wyjadę na święta do domu. Dostałam też bardzo ładny prezent od razu. On chyba wiedział, że się zgodzę. Dostałam naszyjnik z literką K.
O!
<laughs> Niby prezent świąteczny, gorzej by było, jakbym powiedziała nie.